Witajcie kochani, na kanale Anielskie Liczby i Ewangelia. Dzisiaj przynoszę wam przesłanie, którego twój anioł nie chce, byś ignorował. Twój anioł woła do ciebie w tej chwili z całą mocą. Liczba pięćset pięćdziesiąt pięć to nie jest coś, co możesz e, zignorować. To pilne wezwanie od niebios, byś zatrzymał się i otworzył swoje serce. Nie odchodź nigdzie, nie przewijaj tego filmu, bo stoimy przed momentem, który może odmienić twoje życie. Twój anioł prosi cię, byś usłyszał to, co ma ci do powiedzenia, bo pięćset pięćdziesiąt pięć niesie ze sobą energię zmiany i transformacji. To wiadomość, która czeka na ciebie, więc otwórz się na nią teraz. Liczba pięćset pięćdziesiąt pięć w numerologii to symbol potężnej zmiany. To energia piątki, która powtarza się trzykrotnie, wzmacniając jej moc. Piątka oznacza transformację, wolność, ruch i nowe możliwości. Kiedy widzisz pięćset pięćdziesiąt pięć, to jakby wszechświat krzyczał, coś wielkiego nadchodzi. Twój anioł mówi, że jesteś w punkcie zwrotnym swojego życia. To znak, że stare odchodzi, a nowe przychodzi z siłą, której nie możesz zatrzymać. pięćset pięćdziesiąt pięć to jak wiatr, który zmiata to, co już ci nie służy i otwiera drogę do czegoś lepszego. To liczba, która przypomina, że zmiana jest błogosławieństwem, nawet jeśli czasem wydaje się trudna. Twój anioł prowadzi cię przez ten proces, byś mógł wznieść się na wyższy poziom. To wezwanie, byś przestał się bać i przyjął transformację z otwartymi ramionami. W Ewangelii znajdujemy piękne odbicie tej prawdy o zmianie i nowym życiu. Posłuchajcie słów z Ewangelii według Jana, rozdział szósty, wersety od pierwszego do piętnastego. To historia, w której Jezus karmi pięć tysięcy ludzi pięcioma chlebami i dwiema rybami. Gdy wszyscy się najedli, zebrano dwanaście koszów resztek. Ten cud pokazuje, jak Jezus przemienia mało w wiele, jak przynosi obfitość tam, gdzie był brak. Piątka w tym fragmencie symbolizuje zmianę, która przewyższa ludzkie oczekiwania. pięćset pięćdziesiąt pięć to potrójne echo tej mocy. Twój anioł przypomina ci, że Bóg może wziąć to, co małe w twoim życiu i uczynić z tego coś wielkiego. To znak, że jesteś prowadzony ku transformacji, która przyniesie nowe życie. Kiedy widzisz pięćset pięćdziesiąt pięć, Bóg mówi: zaufaj mi, bo mam dla ciebie więcej. Wyobraź sobie, że stoisz na krawędzi wielkiej przemiany. Może czujesz, że coś w twoim życiu musi się skończyć, by coś nowego mogło się zacząć. Może twoja praca, relacje albo sposób myślenia proszą o zmianę. Twój anioł mówi: nie odchodź, bo pięćset pięćdziesiąt pięć to znak, że teraz jest czas na transformację. Bóg przygotował dla ciebie nowe ścieżki, których jeszcze nie widzisz. Jak mówi drugi list do Koryntian, rozdział piąty, werset siedemnasty. Jeżeli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe.
To obietnica, że w Bogu każda zmiana prowadzi do odnowy. Wpisz proszę w komentarzu pięćset pięćdziesiąt pięć, jeśli wierzysz, że Bóg przemienia twoje życie. Chcę opowiedzieć wam historię, która pokazuje, jak działa moc liczby pięćset pięćdziesiąt pięć. Pewien mężczyzna, którego nazwę Tomek, żył w rutynie, która go przytłaczała. Czuł, że jego życie stoi w miejscu, a marzenia o podróży i nowym początku były coraz bardziej odległe. Pewnego dnia zaczął widzieć pięćset pięćdziesiąt pięć wszędzie, na zegarze o piątej pięćdziesiąt pięć, w numerze biletu, w przypadkowym adresie. Początkowo myślał, że to przypadek, ale potem coś go tknęło, by się zatrzymać. Pomodlił się i zapytał: Boże, co chcesz, abym zrobił? Wkrótce potem dostał ofertę pracy za granicą, która wymagała od niego odważnej decyzji. Zamiast się bać, zaufał i wyjechał. Dziś Tomek mówi, że pięćset pięćdziesiąt pięć było jak boskie wezwanie do zmiany, która odmieniła jego życie. Ta historia pokazuje, że aniołowie nie pozwalają nam odejść, gdy stoimy przed transformacją. Czy ty też widzisz pięćset pięćdziesiąt pięć w swoim życiu? Może to znak, byś przyjął zmianę. Co możesz zrobić, by żyć przesłaniem pięćset pięćdziesiąt pięć? Po pierwsze, zaakceptuj zmianę. Twój anioł chce, byś puścił to, co cię trzyma w miejscu. Zastanów się, co w twoim życiu wymaga transformacji i pozwól temu odejść. Po drugie, zaufaj Bogu. On jest Panem każdej zmiany i wie, co jest dla ciebie najlepsze. Oddaj Mu swoje lęki w modlitwie i powiedz: Panie, prowadź mnie przez tę przemianę. Po trzecie, bądź gotowy na ruch. pięćset pięćdziesiąt pięć to znak, że musisz działać, by zmiana się dokonała. Zrób coś odważnego. Może to rozmowa, decyzja albo krok w nieznane. Twój anioł jest z tobą, by wspierać cię w tej podróży transformacji. Nie bój się nowego, bo Bóg błogosławi tych, którzy idą za Jego głosem. Przeczytam wam teraz fragment z Psalmu pięćdziesiątego piątego, który mówi o zaufaniu w zmianie. Zrzuć swą troskę na Pana, a On cię podtrzyma. Nie dopuści nigdy, by sprawiedliwy się zachwiał. Ten psalm przypomina, że Bóg jest twoją skałą w czasie przemian. pięćset pięćdziesiąt pięć to znak, że możesz powierzyć Mu swoje życie. To wezwanie, byś przestał się martwić i zaufał Jego mocy transformacji. Pomódlmy się razem. Boże, dziękuję Ci za zmiany, które dla mnie przygotowałeś. Dziękuję za mojego anioła, który prowadzi mnie przez transformację. Proszę Cię o odwagę, by puścić to, co stare i przyjąć to, co nowe. Proszę o wiarę, by zaufać Twojemu planowi przemiany mojego życia. Niech moje serce będzie otwarte na Twoją wolę. Niech liczba pięćset pięćdziesiąt pięć przypomina mi, że jesteś ze mną. Niech Twoja moc działa w każdym moim kroku. W imię Jezusa. Amen. Zastanówcie się teraz nad pytaniami, które chcę wam zadać. Co w Twoim życiu wymaga zmiany, byś mógł iść naprzód? Gdzie ostatnio widziałeś liczbę pięćset pięćdziesiąt pięć i co wtedy czułeś? Jaki odważny krok możesz zrobić dzisiaj, by przyjąć transformację? Napiszcie swoje odpowiedzi w komentarzu poniżej.
Chcę usłyszeć wasze historie, bo one inspirują nas wszystkich. Może twoja odpowiedź będzie światłem dla kogoś, kto boi się zmiany. Twój anioł prosi cię, byś nigdzie nie odchodził, bo zmiana jest blisko. Bóg przygotował dla ciebie nowe życie, pełne wolności i radości. Może to nowe miejsce, w którym znajdziesz spokój. Może nowa relacja, która cię podniesie. A może nowe spojrzenie, które odmieni twój świat. pięćset pięćdziesiąt pięć to znak, że transformacja już się zaczęła. Wpisz proszę w komentarzu tak, jeśli jesteś gotowy przyjąć Bożą zmianę. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje odwagi do transformacji. Niech to przesłanie dotrze do tych, którzy czekają na znak od Boga. Posłuchajcie jeszcze jednego fragmentu z Ewangelii według Łukasza, rozdział dziewiętnasty, werset dziesiąty. Syn Człowieczy przyszedł szukać i zbawić to, co zginęło. Te słowa Jezusa pokazują, że On przynosi zmianę tam, gdzie jest strata. pięćset pięćdziesiąt pięć to przypomnienie, byś pozwolił Mu odnaleźć i przemienić to, co w tobie zagubione. Nie bój się transformacji, bo twój anioł prowadzi cię do nowego życia. Każdy dzień to szansa, by żyć w pełni Jego łaski. Zaufaj, że Bóg ma dla ciebie plan, który przewyższy wszystko, co możesz sobie wyobrazić. Czasem życie wydaje się pełne stagnacji i bólu, ale pięćset pięćdziesiąt pięć to znak, że Bóg przynosi odnowę. On mówi: nie lękaj się, bo ja jestem z tobą w każdej zmianie. Przyjmij transformację z wiarą, że prowadzi cię do Jego celu. Może czujesz, że twoje marzenia umarły, że nie ma już nadziei. Twój anioł mówi: nie odchodź, bo nowe życie jest przed tobą. Bóg odnawia to, co złamane i otwiera drzwi, których nie widziałeś. Wpisz proszę amen w komentarzu, jeśli wierzysz, że Bóg przemienia twoje życie. Pomyśl, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś przyjął przesłanie pięćset pięćdziesiąt pięć. Wyobraź sobie, że budzisz się z lekkością, wiedząc, że stare odeszło. Że każdy twój krok jest prowadzony przez Boga ku nowemu, że twój anioł usuwa ciężary z twojej drogi. To nie są tylko słowa, to obietnica, która na ciebie czeka. pięćset pięćdziesiąt pięć to znak, że możesz żyć w wolności z Jego mocą. Niech ta liczba przypomina ci, że Bóg jest wierny i zawsze cię podtrzymuje. Dziękuję, że jesteście ze mną na tym kanale. Jeśli to przesłanie dotknęło twojego serca, wpisz proszę pięćset pięćdziesiąt pięć w komentarzu. Subskrybujcie kanał i włączcie dzwonek powiadomień, by nie przegapić kolejnych filmów. Każdego dnia przynosimy wam nowe przesłanie od aniołów i Słowo Boże, które zmienia życie. Niech Bóg was błogosławi, a aniołowie prowadzą na każdym kroku. Do zobaczenia wkrótce z kolejnym przesłaniem.